Turyński stadion pęka w szwach. Juve kontra Inter Mediolan. Kto dziś będzie mógł otworzyć szampana? Szanowni Państwo, mam znakomitą informację dla tych, którzy wybrali oglądanie meczu razem z nami z Allianz Stadium z Turynu. Tak, to był bardzo dobry wybór, bo szykują nam się wielkie emocje. Wita się z Państwem duet komentatorski Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Miłośników włoskiej piłki nie brakuje. A teraz? Słupek, ale piłka w grze. No, zapowiadało się nieźle, ale jednak z dużej chmury mały deszcz.
Tym razem Juventusowi zabrakło odrobiny szczęścia, ale kolejny taki strzał już pewnie trafi do siatki. A tymczasem wciąż mamy remis.
I to tyle z tej akcji. Oto skład Juventusu na dziś. Wojciech Szczęsny w bramce, Adrien Rabiot oraz Locatelli zagrają w środku pola. W pierwszej linii tego zespołu zobaczymy dzisiaj dwóch zawodników odpowiedzialnych za finalizowanie ataków. Ładnie teraz ruszył na połowie rywala z piłką. Proszę, udana interwencja teraz na przedpolu. A oto skład drużyny Interu na dzisiejszy mecz. W bramce Yann Sommer, dalej w obronie Stefan de Vrij wystąpi obok Bastoniego. Henrikh Mkhitaryan oraz Nicolo Barella zagrają w środku pomocy. Z przodu sztab szkoleniowy postawił na duet napastników, a czas pokaże, z jakim skutkiem.
Vi ricordiamo che in occasione della partita il servizio di navette da e verso lo stadio è stato prolungato.
Danilo. Rabiot ma piłkę. Dobry teraz pomysł rozegrania akcji. Umówmy się, nie było tutaj żadnego zagrożenia. Lautaro Martinez. Akcja zbliża się do szesnastki przeciwnika. Ciekawe, czy zakończą to strzałem. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki.
Sędzia gwizdże i mamy rzut wolny dla Juventusu. Uwaga, będą prowadzić! No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się!
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. W tej akcji najważniejsze okazało się ostatnie podanie, bo obrona nie potrafiła poradzić sobie z tą wrzutką. Takie dogranie to koszmar dla defensywy. Cieszy się wyraźnie szkoleniowiec. Ten gol oznacza, że mecz układa się zgodnie z planem. Na pewno jednak nie chce, by na tym poprzestano.
Inter wznawia grę od środka. Czy stać ich jeszcze na wyrównanie? Oto jest pytanie. I ładnie mija teraz rywala. Okazja, jak marzenie! Świetnie! Bramkarz popisuje się teraz udaną interwencją. Wybronił w arcytrudnym położeniu i jeszcze utrzymał piłkę. Pierwsza połowa dobiega końca. Stara dama z niewielką przewagą. Jak ocenisz ich formę?
Tak, prowadzą jeden do zera, więc teoretycznie zespół może mieć poczucie dobrze spełnionego obowiązku. Tyle, że taki wynik to żadna przewaga. Nawet jedna przypadkowo stracona bramka może zniweczyć cały dotychczasowy wysiłek drużyny. Muszą zachować koncentrację, a najlepiej coś jeszcze strzelić.
Pierwsza połowa meczu na Allianz Stadium dobiegła końca. Piłkarze właśnie zaczęli drugą połowę spotkania. Domyślam się, że Inter ma na nią plan. Pierwszy punkt? Zdobyć wyrównującą bramkę. Może teraz wyrównać? McKennie. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Dośrodkowuje teraz ze skrzydła. Nie patyczkował się teraz. Wybił daleko. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Oj nie, zdecydowanie nie tym razem. Będzie świeży zawodnik w szeregach Interu Mediolan. Gatti. Podanie do Vlahovicia. Miretti opanowuje piłkę.
Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. Inter zacznie z autu.
Con il numero sedici, Weston McKennie.
No i po ataku, dobra interwencja. Teraz okazja, są koledzy, można wyprowadzić kontrę. Francesco Acerbi. Stefan de Vrij. Bastoni. Wciąż potrzebują wyrównującej bramki, ale spokojnie przygotowują ten atak. I jest! Inter wyrównuje stan meczu. Nie załamali się prowadzeniem rywala. Teraz to oni są rozpędzeni.
Ha segnato l'Inter con il numero dieci, Lautaro Martinez.
Mamy wynik remisowy. jeden do jednego. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Marcus Thuram. Odzyskują teraz piłkę. Manuel Locatelli.
Kibice głośno domagają się od Juventusu zwycięskiej bramki, ale czasu jest coraz mniej.
I to tyle z tej akcji. Ma wsparcie, by to rozegrać. Nerazzurri podkręcają tempo w końcówce. Rzutem na taśmę usiłują zamienić ten remis w zwycięstwo. Łatwo to broni teraz. Juve szuka luk w obronie przeciwnika. Doszedł do prostopadle zagranej piłki. Będzie groźnie. Co tu się wydarzyło? Jak można było tego nie trafić?
Najwyraźniej głowa dyktowała jedno, a nogi uczyniły drugie.
To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. Lautaro Martinez. Lautaro Martinez.